Miejski Ośrodek Kultury w Gnieźnie zaprasza do Starego Ratusza na spotkanie wśród niezwyczajnych rzeczy. Zagadnieniem w dyskusji będą meble dawne, które często niechciane są wyrzucane lub sprzedawane, a warto poświęcić im uwagę, tak uważają organizatorzy tego wydarzenia.
Zapraszamy na taki nowy mini cykl, który poprowadzimy w ratuszu. Pierwsze spotkanie już 8 lutego, kolejne w marcu i w kwietniu. Te spotkania wyniknęły z naszym spotkaniem z panem Jerzym Kaźmierczakiem, który z nami spotkał się tu w ratuszu wokół obrazu Wojtkiewicza. I trochę zainspirowani tym udanym wówczas właśnie spotkaniem, zapraszamy na spotkanie z przedmiotami. Będzie to cykl poświęcony meblom użytkowym codziennym, meblom też zabytkowym, antycznym, tak zwanym właśnie antykom. Zapraszamy wszystkich, którzy lubią stare, piękne, estetyczne przedmioty, którzy zastanawiają się nad wnętrzem, w którym żyją, nad jego użytecznością i pięknem. Zapraszamy młodzież zainteresowaną kulturą i sztuką, ponieważ będziemy trochę zahaczać o dzieje mebli, przedmiotów, które nam towarzyszą na co dzień. Pierwsze spotkanie dotyczyć będzie przedmiotów, które są na co dzień tak oczywiste, że się nie zastanawiamy nad tym, mianowicie stół i krzesło.
Meble dawne, czyli po prostu meble, które powstały przed II wojną światową, to meble, które nie tylko stanowią część dekoracyjną mieszkania, tylko po prostu są to meble funkcjonalne, bo te meble w mieszkaniu mają żyć, to nie są pomniki w domu. No i to spotkanie ma w jakiś sposób oswoić do tematu mebli dawnych, które dzisiaj po prostu i w Polsce, i w Europie, no można powiedzieć, czekają na nową odsłonę. Czekają na nową odsłonę. Ta odsłona oczywiście była kilkakrotnie sukcesem, bo te meble były zawsze no, takim przedmiotem pożądania. Dzisiaj troszkę się zmieniło, dlatego że po prostu nasze mieszkania się też diametralnie zmieniły. One są mniejsze, one wymagają może innych mebli, ale to nie znaczy, że meble dawne nie mogą się wkomponować w przestrzeń tych mieszkań. Pierwsze spotkanie będzie poświęcone temu, co pani Marta raczyła powiedzieć, stołom i krzesłom, czyli po prostu podstawowym meblom naszych domu, które no, mają tą pełnić rolę jedności dla tej rodziny, która po prostu, tak jak dawniej, zasiadała przy stole i to było po prostu coś takiego świątecznego. Dzisiaj właściwie ten stół, tak odnoszę takie wrażenie, że ten stół i krzesła pełnią rolę taką bardziej odświętną, bo na co dzień nie siadamy przy nich. Jak nie siadamy, to siebie nie widzimy. Jak nie widzimy siebie, nie komunikujemy się z sobą i w związku z tym ten przedmiot również służy do tego, żeby te więzi, które gdzieś tam Powinny być, powinny trwać. No, ten przedmiot ma temu służyć, żeby te więzi jak gdyby z powrotem wracały do naszych domów.
Spotkanie w czwartek, 8 lutego o godzinie 18 w Starym Ratuszu.